Cześć Maciek. Jutro dzień babci. I, I pora zrobić chlebek bananowy, Maciek. Biorę tablet. Zrobimy też japońskie curry, co ja przez ten semestr zrobiłem. Od tego zacząłem. Ale super widać, Maciek, nie no, ty masz super pomysły, naprawdę. Tu u fryzjera się było, było, też teraz już pora. Tego w czapce chodzisz. Cynamonki śliwkowe zjadłbym. Tutuj. <laughs> Nie wiem, czemu obracam. Incepcja. Udało się, co? Siąść z tyłu tramwaju. Dobra, to może cebulę obierzemy. Nie no, super ta primavera wygląda, super. No i zobaczmy, co jeszcze robiłeś. O, u Bogny na wystawie byłeś. Domowe. Siup, siup. Elegancja. O, w tym samym miejscu robiliśmy co? Tartę de la Nona. O jacie, ale to było dobre. Uuu, ta sałatka. Kurwa, ta sałatka. Uuu, pizza osiedlowa. Chyba robię lepszą. Prania nie wyniosłeś, no. Ale jak już masz obierać ziemniaczki, to przynajmniej w wygodzie. Dwa i jeden mniej. Kurwa, w stroju labubu, potem cały w pryszczach byłeś. O, w tym tygodniu do Ikei chce ci się jechać, co? Nie dziwię się. O, a tu jak tramwaj był przepełniony, to aż zachód słońca ładnie wyglądał, jak pieszo trzeba było iść. Domowa pizza, no, lepsza niż ta osiedlowa. To teraz, teraz nawet mogę potwierdzić, że lepsza niż ta osiedlowa. Widzisz? Widzisz, jak z czasem myśli potrafią się ułożyć? Kurwa, ale żeby ziemniaki siedem złotych kosztowały. Ziemniaki obrane, super. Kurwa, marchewki nie wyjąłem z zamrażarki. A, zemsta na Mareczku na live'ie, to, to było fajne, to było fajne. O Jesus. Już mi się odechciało tego oglądać tylko przez to zdjęcie. To był <laughs> najgorszy wieczór w moim życiu. Nie no, w życiu nie. Nie, zdecydowanie nie w życiu, ale w tamtym roku to żyganie. Mm-mm. I potem wróciłeś, <laughs> nie robiłeś zdjęć przez tydzień, pamiętam. Wróciłeś do Gdańska i dalej byłeś chory. Masz swój basen własny, aquapark. Pamiętasz, jak za dziecka otwierałeś basen za blokiem? Mm. To długo chorowałem, skoro tu już miałem dość bycia chorym, aż płakałem. Współczuję. Dobrze, pokrójmy tą marchew chociaż trochę. O, jejku, marcheweczko, jaka ty jesteś kochana, że dałaś się pokroić, nie wierzę. Ale ten kawałek to jakiś taki... Damy radę. Zawsze dajesz radę. Jak ja nie lubię desek do krojenia, zawsze, zawsze jakimś cudem się okazują za małe te, które weźmiesz, no. O, <laughs> ten smoczy owoc to była tragedia. Nigdy więcej. Oceniasz mnie. Oceniasz mnie, Maciek. Okej, co potem się tam działo? Burek, ciekawy, taki jeden zawijas, kurwa ci wyszedł. Ale dobry był, dobry. Mm. Ładne zdjęcie, co oznacza? Autobus nie przyjechał. <laughs> No na pewno cebulę musimy podsmażyć. Masz wodę, masz.
Czemu miałbyś nie mieć? Dobrze, no to ta pasta... W ogóle ciekawe. Curry z ziemniakami i jeszcze ryż do tego dajesz, jakby... O Jezu. Może elektrolity zrobimy, co? To na jeden dzień ma być. Dobrze, a spróbujmy tego. Ale słone! No moje kubki smakowe to... Tu nie ma nic szczególnego. No słone, słone. Może już elektrolitów nie pij. <laughs> Wróćmy do twojego podsumowania. Tu z Zuzią pewnie gadałeś, co? Jaki słodziak. Grinch. Czy wygenerować... Co ja tu napisałem? Wygenerować kaczki tańczące przez... Tańczące kaczuchy? Nie, dobrze, że tego nie zrobiłem, ale głupi pomysł, ja pierdolę. <laughs> Jejku. Jak coś, to krzycz, indukcja. O, to... <laughs> Quiz w Uberze, hit. No, wita się, tak się wita. <laughs> Tu mnie wyjaśnia równo. O, no. Ile potrwała twoja pasja zrobienia koktajli? Dzień topienia dzieci. Fajnie, tylko nie wiem, czy po nim mi właśnie znowu zatoki nie siadły. Jak teraz tak rozkminiam. I to tyle? Nie no, Maciek. Ale co ci mogę powiedzieć? Dzięki, że jesteś.